PlayStation。
Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Matsik, a to kolejny odcinek z Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 w trybie fabularnym. Zakończyliśmy tutaj jakby etap Naruto i Sasuke i teraz jesteśmy w tak jakby w połączeniu ich w walce. Na początku krótki, minutowy filmik.
時来たる。忍びの世がため、仲間と共に戦う者。忍びの世がため、闇と共に走る者。先を見据えし両雄がついに自称共闘の将。
行くぜ、さくらちゃん、サスケ。うん。
おう。
No, połączenie na froncie. No, dalej, dalej. I oto otworzy nam się kolejna ścieżka naszej przygody, tym razem wspólna. Okej. O, to będzie długa. Drużyna siódma Zjednoczona. Zaczynajmy.
効かねえな。
十尾が手加減なしとは。
Czwarty przybył.
遅かったか。
いや、ぴったりだぜ、父ちゃん。
港、相変わらず早いの。
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。よーし、始めるぞ、皆の者。
え、火影様たち？なんで？
オロチマルがわしらを呼んだのじゃ。さっさとこの戦争を止めねばな。
じゃあ本当に？
おう、みんな俺たちの知ってるあの火影たちだってばよ。
貴様まで復活したとはな。嬉しいぞ。柱間、お前はあと。まずは10秒止める。
ナルト、よくやってくれたね。少し休んでなさい。友達もじきに来る。彼も味方だよ。さて。
え、これってナルトと同じ。
まさかとは思ったが、港まで。
な、俺の父ちゃんすげえだろ。
そんなことはお前より分かっとる。このわしを分けてでも封印しきった男だ。
Ponieważ Minato nie zapieczętował całej części czakry Kuramy, tylko połowę.
火影たち、行くぞ。忍法史跡用心。さらに俺だけ加えての先方明神門。
来たな。
Sasuke.
ずいぶん遅かったじゃねえの、サスケ。
Nie lubię go.
サスケくん。どう
さくらか。
いうこと？本当にサスケくんな
てめえ、何しに来やがった。
の？なんでサスケくんがここに？
いろいろあったが、俺は木の葉の里を守ることに決めた。そして俺が火影になる。
To mnie rozwaliło, przyznam, że jak oglądałem anime, to takie... Właśnie miałem taką samą minę jak oni.
お前らが俺のことをどう思うかは関係ない。
No powinno, bo oni raczej by...
今まで の影たちがこの状況を作った。だから俺が火影になり、里を変える。
Już gównem nie Hokage.
火影になった者が皆から認められるんじゃない。皆から認められた者が火影になるんだ。サスケはお前に任せる。
任せとけ。火影になるのは俺だってばよ。
そんなに火影に憧れてくれるのは嬉しいが、お前らゆっくりしすぎぞ。今のうちにチャクラを練れ。一斉攻撃であれを倒す。
おっす。
私はいつも二人の後ろばかり隠れて歩いてて。でもそれももう終わり。今日からは私も。
よーし、さくらちゃん。
私が二人に届かないか弱い女だと思ってる？
よっしゃ、第7班ここに復活だってばよ。行くぜ、さくらちゃん、サスケ。うん。
おう。
木遁木分身の術。俺の分身が結界に出入り口を作る。忍びたちよ、全気力を振り絞り、奴を打ち破るのだ。
行くぞ。
A i będę walczyć z tymi fajnymi potworkami.
だったら口寄せの術。突っ込め。
<laughs> Dobra, zaczniemy walkę. 500 małych, 7, 5000 małych, 7000... <laughs> Co? Ja tam przeczytałem 7500 teraz. Ty, mam na to pół godziny, czajcie to.
その厄介事も
Dobra, skoro ja za jednym zamachem 12 tysięcy tych małych, to się nie dziwię.
力を出し切ってくれよ。
Ło, jestem żabką. Ja nawet nie widzę, a ich rozwalam, z tego co wiem.
よけろ、ガマキシ。
Boom. Chciałem na bok odskoczyć, ale mi się nie udało.
勝井様、お願いします。
Ślimaczku. Nawet nie wiem, jak to się dzieje, ale ich rozwalam. Dobra. Oj. Życia to mi tyle zabiera, że hu, hu, hu. No tutaj za mną jest jeden. Chcę go rozwalić.
いいぞガマ吉、伊達にでかくなってねえな。
Wiem, że nie właściwy kierunek. Nie, gdzie idę?
Boom.
体以上に態度 はさらにでかく。
No jeszcze żyjesz? Dobra, znowu będzie niewłaściwa strona. Kurde, tych małych nawet nie widzę. <laughs> Pewnie ich miażdżę, jak sobie chodzę. Ej, ty mogę się zamieniać? Nie, nie mogę. Hop. Hop. Boom. A zaraz zobaczę, jak mi się... Mogę się zamieniać w supporty? Nie, nie mogę się zamieniać w supporty. Niszczę was, stąpając po was. Pozwalają mnie te małe. Aha, bo jestem w sumie duży. Dobra, supporty, pomóżcie mi, bo się trochę podładuję. Boom, boom. Ja tak przeczytałem 7000 i do mnie nie docierała, a teraz widzę, że to 7000 to nie jest aż tak dużo. O ja, ale dużo ich rozwaliłem. O, rozwaliłem go na pół, teraz jeszcze ciebie, ziemniaczku. O, go też. Idziemy. Hop, hop. Chodzenie jest śmieszne w sumie. Boom. Dobra, idziemy dalej. Podładuję się, bo oni są dość daleko. Dużo ich, powiem. Chociaż ja jednym skokiem wszystkich tutaj rozwalam. O.
あの十尾を相手にここまでは順調に進んでるわね。
俺たちだけじゃねえ。
Boom.
連合のみんなが頑張ってくれてるからな。
Gincie mali. Dobra. Użyłbym sobie supportów, ale niepotrzebne mi, skoro ładnie mi idzie ich miażdżenie. W sensie tych małych, no bo nie wiem, czy to się liczy jak supporty mi... Okej. Boom. O, 5000 już jest. Nawet już prawie 6. Dobra. Chodźcie, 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 chodźcie. Cię trochę podładuję. Te ataki ich mi tyle życia zabierają, że... Mogę trochę bliżej podejść. Zdobędę 7000, tam te 500. To sobie będę wzywał supporty, bo nie wiem, czy mi się supporty liczą, jak ich zabiję, więc wolę sobie powoli.
A jest tu ich dostatecznie dużo. A nie, tam było 10 tysięcy w sumie. No, 7 tysięcy. O, już koniec?
なんだ。
無駄にでかいやつが出てきたな。
Ta wielkość jest po prostu niedorzeczna. No to idź na niego. Kurde, jeszcze mnie walnął. Bum, bum. Dawaj go, dawaj go. Bum, bum, bum. Najlepsze, że na przejście tego miałem pół godziny, dlatego takie Będę go walić. A, usłużyłem supporta.
いいぞ、この調子だ。
No jeszcze tych młodych. Bum, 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 bum.
ナルト、もう音を上げるのか。
冗談言って んじゃねえぞ、サスケ。
Sam się poddajesz.
こっからが本番だ。
Nie. Dobra. Dobra, supporta, bo Sasuke jakoś się dziwnie kręci, więc mi to pomoże. O, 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 rączkę mu urwałem. To dobrze. Idę sobie te małe klocki tutaj zniszczyć. Ej. Wszedłem do młodych. Ślimaczku, pomóż mi. Bum, bum. O, obie ramiona zniszczone. Także spadaj. Już? Ty, ja chciałem zdobyć 10 tysięcy. Trzymamy na chwilę. Muszę to co jakiś czas zapisywać, żeby się nie urywało. O, będę dusić guziczki, bo są gwiazdki. Kiks. Kółko. Dobrze idzie, dobrze. No, koniec.
よっしゃー、いけ。
Aha, muszę wybierać strony. Ale fajne. Boom. Teraz se tu skoczę. A co, zaszalejmy. Ale fajnie, he. Boom.
このまま本体の場所まで攻め上がる。いけるな。
Boom. O, Sasuke do nas idzie. No nie, jednak nie do nas.
今、私ができることを全力で。
A! Jo. Blisko. O nie, o nie, o nie. Uuu. X. Dobra, co dusić, co dusić? Kurde, nadusiłem tylko jeden, a myślałem, że dwa naraz. Nie nadusiłem dwa naraz po prostu.
O, tutaj jest dużo tych małych gówienek. Można by ich pozabijać.
二人とも。
Jadę na ślimaku, który jedzie na wężu. X. Dobrze. To jest ślimak cały czas. Nie rozwala ten ślimak. Kółko, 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 kółko. O, dobrze, dobrze. Co teraz, co teraz, co teraz, co teraz, co teraz? Trójkąt, trójkąt. I kwadrat. O. Trójkąt. Trójkąt. Kółko. No. Kiedy to było? O. Lubię tym kręcić tymi, bo dla mnie to jest akurat łatwe w miarę. Jadę sobie. O, znowu, znowu, znowu. Dź. Kółko. Kółko, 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 kółko. Dobra. Teraz Sakura tak powinna wpaść w środek, tak. Tu. No co? A. No A. Serio, A.
サスケ、あのでけえやつの中には美獣たちが入ってんだ。
O.
弱りきったら黒い炎を止めてくれ。俺とクラマで美獣たちを引っ張り出すから。
ダメだ。このまま焼き尽くす。
おい、サスケ！
燃え尽きろ。
Frajer. Nie lubię go. Nawet go nie lubię. Koniec? Ty, myślałem, że to będzie dłuższe. A nie, to miało być 16 minut. Dobra. Dzięki za oglądanie. Było ciekawie, fajnie. Walka mi się bardzo podobała. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć. Znowu.